Ruszyły! Kopal dobrze przyjął start i poprowadził gonitwę. Na drugiej pozycji galopuje Spiona, Kopal, Spiona, ale tam do przodu raszem przesuwa się Indian Efi. I prowadzi Indian Efi z lekką przewagą nad galopującymi na drugiej pozycji Kopalem, na końcu Rubinek, a na przedostatniej pozycji Unikat. I 1000 metrów do celownika. Indian Efi ucieka, ma sporą przewagę na drugiej pozycji, trzeciej łeb w łeb Spiona z Kopalem, następnie Unikat i w odstępie Rubinek. Na około 800 metrów przed celownikiem nadal Indian Efi, na drugiej, trzeciej pozycji galopujące łeb w łeb Spiona i Kopal, Unikat i Rubinek. Przed wyjściem na prostą nadal na czele Indian Efi. Indian Efi jest na pierwszej pozycji, ucieka, ma przewagę, finiszują Kopal, Spiona i Unikat. 400 metrów przed celownikiem, Indian Efi nadal na czele, a tam na razie o drugie miejsce walczą tam polem Rubinek bardzo dobrze finiszuje, Indian Efi 200 metrów do celownika, Indian Efi jeszcze utrzymuje klacz przewagę, na drugiej pozycji jest Rubinek, Indian Efi, Rubinek i te dwa konie walczą o zwycięstwo. Indian Efi jest na czele i wygrywa gonitwę, Rubinek jest drugi, na trzecim miejscu Kopal, na czwartym miejscu Unikat, a na piątej pozycji Spiona.